I schodzimy teraz takim ładnym lasem liściastym do dna Doliny Będkowskiej, a później pójdziemy w górę Doliny Będkowskiej. W dolnej części doliny gąszcz robi się coraz większy i cały czas towarzyszy nam śpiew różnych gatunków ptaków. Akurat mamy głupie szczęście, bo dopadł nas ostatni fragment chmury deszczowej. Zeszliśmy już do dna Doliny Będkowskiej i dotarliśmy do głównego do głównego tego wąwozu, nie? Tutaj źródło Będkówki, jedno z największych źródeł, jakie występuje w ogóle na Wyżynie Krakowskiej. Ono mniej więcej ma wydajność 50 litrów wody na sekundę, czyli no dwa takie wiadra, nie? Na sekundę wypływa. Takie jak to się kiedyś do studni chodziło z tymi wiadrami po wodę, nie? To się przynosiło przeważnie 50 litrów. Ja pamiętam jeszcze, jak chodziłem babci po wodę do studni, a było daleko, bo chyba z 200 metrów trzeba było przejść później z tymi wiadrami, nie? Do pełna nie nalewałem, bo nie dawałem rady, bo tam jeszcze rączki takie były metalowe, te cienkie, nie? I źle się szło. Ale byłem taki knypek, ja miałem 5 lat wtedy. Taki byłem, nie? No 5 lat to może tyle. Coś tam zmierza, także śpieszymy się. Temperatura 7-8 stopni. Nie polecam pić z tego źródła, pomimo że woda czysta. No wiadomo, na własną odpowiedzialność. Ale nie to jest nasz główny cel, tylko po prostu przechodzimy tędy, bo już tu byliśmy wielokrotnie. Tutaj byłem. Ciśniemy w górę doliny. Ogólnie źródło bije trzema szczelinami. Tu jest jedna szczelina, tam jest druga szczelina widoczna i gdzieś powinna być trzecia chyba w tamtym miejscu. Trzy szczeliny, w sumie 50 litrów na sekundę. No jak widać woda czyściutka, jak kryształ, no ale może być zanieczyszczona, wiadomo, różnymi tam mikroelementami niewskazanymi dla organizmu. No i tutaj już widać, jak sobie płynie, nie? Od razu początek Będkówki tutaj się zaczyna, a po lewej widać, że nie płynie, nie? Czyli to jest dowód na to, że mamy tutaj źródło.
A wyżej jaskinia na Tomaszówkach chyba się znajduje. Spisać listę, porobić zakupy. Zobaczę, może się przejadę gdzieś, ale wątpię. Olej muszę kupić do samochodu. Mijamy paśnik. No ale z oczywistych powodów jest on pusty od siana. No bo zobaczcie, ile zieleni w okolicy. Chociaż tam na dnie jeszcze trochę tego siana zostało. Malutko, ale chyba już sarny tego nie jedzą, bo mają świeżutką trawę dookoła i inne badyla. A tam widać przebłyskuje takie białe, to jest ściana skalna. I słychać też wspinaczy skałkowych, czyli też już się uaktywnili. No jest połowa maja, pogoda elegancka do wspinaczki, bo nie jest za gorąco i za zimno. No i przede wszystkim sucha jest skała, bo nie pada, więc warunki jak najbardziej do ćwiczenia. Dotarliśmy pod cel dzisiejszego spaceru po Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, a mianowicie stoimy pod skałą Łabajową i w tych skałach mieści się jaskinia Łabajowa. Tam jest wejście, zaraz wejdziemy do jaskini. A tutaj od razu specjalnie tu stanąłem, żeby pokazać. To jest tablica poglądowa Wielkiej Wsi, realizacja. Ile, zobaczcie, tutaj jest tras wspinaczkowych po tej skale. Cała masa. Przez Dolinę Będkowską prowadzi kilka szlaków, ale one w zasadzie no, są tak jakby jednym szlakiem, bo inaczej nie da się poprowadzić jak dnem doliny. Szlak dla Nordic Walkingowców tutaj. Szlak rowerowy dla rowerów. Zwróćcie uwagę, że tu jest zaznaczony rower nieelektryczny, bo nie ma tej baterii tutaj zabudowanej, czyli dla rowerów prawdopodobnie napędzanych ludzką siłą mięśni. Szlak czerwony, no i szlak pieszy niebieski. I tak to się prezentuje. No, jedna z ciekawszych jaskiń na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, jaką udało mi się odnaleźć i odwiedzić, właśnie ze względu na tą szatę naciekową, bo ona jest spotykana, ale większość tych jaskiń jest niedostępna z taką ciekawą szatą naciekową. A jaskinia dziewicza, proszę bardzo. Można sobie spokojnie poobserwować.
No dobra, idziemy do wyjścia, tylko żebym w ten komin nie wpadł. Wejście do jaskini obszernych rozmiarów, ale widać też, że jest okopcone na czarno, czyli palili tutaj ogień ludzie. Tutaj taki ogromny blok skalny, który się oderwał i częściowo zakleił wlot do jaskini, ale bez problemu na stojąco da się wejść. Ta jaskinia już była znana od bardzo, bardzo dawna. To jest w zasadzie taka obszerna grota, praktycznie widna, ale widać, że tutaj też kamienie się obrywały jakiś czas temu. Być może, że one oberwały się około 200 lat temu. Nie pamiętam dokładnie, ale około 200 lat temu Jurę Krakowsko-Częstochowską nawiedziło trzęsienie ziemi. Wiele kamienic w Krakowie ucierpiało. Oberwała się też skała w Tyńcu spod klasztoru opactwa, spod opactwa tynieckiego. No i jak widać, bardzo duża grota, praktycznie jak boisko piłkarskie. Tutaj gdzieś kiedyś były malowidła naskalne. Próbuję je znaleźć. Być może, że to była jakaś podróba i nie przetrwały. No nic, spróbujemy odnaleźć może tam kawałek wyżej. A tu jest bardzo mokro. Nie, tu nie będzie malowideł naskalne. I tam już jest koniec tej jaskini. Były kiedyś malowidła naskalne, wrzucę materiał archiwalny, jak byłem z Edim. O, tutaj chyba jeszcze częściowo przetrwały. No ale to na pewno współczesne. Chociaż nie, tu jest tylko strzałka namalowana. No mniejsza z tym. Wrzucam teraz ten kadr archiwalny, żeby wam to pokazać. Ale wielki ślimak. Ogromny. Zaraz wam pokażę na podobieństwo moja dłoń i ten ślimak. Ale wielki. A tak się prezentuje wylot z jaskini. Bardzo obszerne wejście. No i wychodzimy już z Doliny Będkowskiej. Zostało nam niecały kilometr na parking. Z powrotem tym głębokim jarem się przemieszczamy, tylko tym razem pod górę. Wyszło słońce, więc od razu całkiem inaczej to wszystko wygląda. No ale okazuje się, że warto w połowie maja wybrać się na Jurę Krakowsko-Częstochowską właśnie przez ten klimat, który już jest taki mocno wiosenny. No i jak słyszycie, to ptaki cały czas dają, nie? Jak ktoś lubi połazić po lesie w takim ćwierkaniu ptaków, to połowa maja. A ptaki podobno wydają trzy rodzaje.
Śpiewu. Jeden to jest godowy, drugi to jest ostrzegawczy, a trzeci nie pamiętam co. Ostatnio byłem na zlocie Stowarzyszenia Ornitologicznego Małopolskiego, bo postanowili połazić po łąkach w mojej okolicy. No i właśnie mówił ten przewodnik, że są trzy rodzaje śpiewu ptaków. No ale nauczyłem się tylko 2/3 tego, co powiedział, jak się okazuje, bo 1/3 zapomniałem. Ten sam kadr, to samo ujęcie w kierunku Beskidów, ale już jak widać całkiem inaczej to wygląda. Jak wyszło słońce, niebo zrobiło się, zobaczcie, niebieskie. Tam poszła ta strefa opadów deszczu. Babiej Góry już w ogóle nie widać, a było widać na początku filmu. Aha, a tam jest chyba kościół w Łazach. Tam mamy auto zostawione. Tak, kościół w Łazach, widać nawet krzyż. Wszelkie chwyty dozwolone, żeby odprowadzić wodę z dachu i żeby nie podlewała muru stodoły, no to można też sobie zastosować takiego typu rynnę betonową. Betonowa na pewno tańsza od metalowej, nie? No i nie rdzewieje. Słyszycie tam muzykę? Tutaj w Łazach, jaka dobiega z garażu za mną, a tutaj spojrzenie na stadion. Okazuje się, że w Łazach też jest stadion. Nie wiem, nie sprawdzałem, jak się nazywa klub sportowy. Może klub sportowy Łazy. No nie wiem, nie będę, wiecie, wymyślał. Zobaczcie, jaka infrastruktura ciekawa. To są chyba kontenery. Okna oczywiście zakratowane, no bo tam pewnie są jakieś puchary, tak przypuszczam. Zwycięstwa pucharowe. Są nawet tojtoje. O, ktoś chyba nawet trenuje, bo piłka się pojawiła. Takim oto akcentem łąkowym z Jury Krakowsko-Częstochowskiej się żegnamy, kończymy spacerek, bukiecik łąkowych kwiatów. Tu mamy rumianek, ale to nie jest haber, tylko jakaś inna odmiana kwiatu. Możecie napisać co. I zawędruje jako bukiecik za darmożkę.